Nie ma wątpliwości, że Narodowy Instytut Onkologii to jedna z największych jednostek zarówno klinicznych, ale również jednostka naukowo-badawcza działająca na potrzeby naszych chorych. To zobowiązuje, jak również zobowiązuje fakt, że bardzo wielu chorych zgłasza się codziennie do Narodowego Instytutu. Dane za dwa tysiące dwudziesty trzeci wskazują, że tylko w samej poradni chorób piersi, poradni Kliniki Nowotworów Piersi i Chirurgii Rekonstrukcyjnej to ponad dziewięćdziesiąt trzy tysiące chorych. A zatem musimy poprawić działania organizacyjne, nawiązać bezsprzecznie współpracę, rozszerzyć tą współpracę z innymi ośrodkami, tak aby razem móc działać dla dobra chorych. Rozwój nauki w instytucie jest bardzo ważny, dlatego że to są projekty badawcze, które bezpośrednio przekładamy na działania translacyjne. Bardzo mnie cieszy, że ten obszar się rozwija i na pewno będę go wspierała. Nasi pracownicy to są wybitni lekarze, wybitni eksperci, a również naukowcy. I myślę, że to jest ten moment, że zachęcając nowych, młodych pracowników, możemy im zaoferować właśnie zdobywanie wiedzy, ścieżkę kariery pod opieką naszych wybitnych lekarzy, wybitnych naukowców. Nasi naukowcy i lekarze mogą się dzielić swoimi doświadczeniami, ale również zdobyczami nauki. Onkologia rozwija się dynamicznie i ta wiedza jest potrzebna, ale także taka sytuacja, aby przekazać tą wiedzę naszym następcom. Przed nami plan inwestycyjny. On był już zaczęty wiele lat temu. Budynki wymagają dalszego remontu, a także chcemy, aby, te, aby powstał nowy budynek kliniczny, nowa przychodnia. Nadal przychodnia działa w stałych strukturach, a zatem będzie to kolejne wyzwanie, z którym się na pewno zmierzymy. Myślę, że takim istotnym elementem, bo przecież sieć została odroczona tylko o rok, dla mnie jako dyrektora to jest tylko rok. To, co jest najważniejsze i istotą sieci, to już wcześniej wspominałam, nawiązanie współpracy międzyośrodkowej. To pozwoli nam na równomierne, równo, rozłożenie równomiernego dostępu dla naszych chorych, bo to dla chorego onkologicznego jest najważniejsze. Chory na nowotwory walczy z czasem i tutaj w naszych działaniach musi być taki stan, aby ten czas był jak najkrótszy, a możemy to wszystko zrealizować wyłącznie dzięki współpracy, dzieląc się naszą wiedzą, doświadczeniem, a także myślą badawczą.